Pan kurator się zajął.
Przyszłość polskiej szkoły. Pod takim tytułem zorganizowano w środę spotkanie, którego gościem na zaproszenie Stowarzyszenia Ziemia Gnieźnieńska był Wielkopolski Kurator Oświaty Robert Gaweł. Rozmawiał on z urzędnikami, a także z dyrektorami placówek edukacyjnych o wyzwaniach, które stawia przed naszym systemem szkolnictwa dzisiejsza rzeczywistość.
Stowarzyszenie Ziemia Gnieźnieńska wspólnie z Centrum Kultury Scena to Dziwna zorganizowało spotkanie, aby porozmawiać o przyszłości polskiej szkoły w kontekście planowanej nowelizacji prawa oświatowego, ale także o tym, że jest nowa sytuacja związana z tym, że ukraińskie dzieci muszą uciekać przed wojną i będą włączone do systemu edukacji. Pan kurator ma wiadomości najświeższe na temat tego, jak będzie wyglądało ich przyjmowanie, ale także o pracach pewnie nad prawem oświatowym. I będziemy o tym rozmawiali, wymieniali poglądy z szacunkiem do interlokutorów. Myślę, że po tym spotkaniu wszyscy będą przynajmniej bogaci w wiedzę o tym, co nas czeka.
Przyszłość szkoły zależy od nas. Zależy od nas, bo to my dzisiaj kształtujemy ten wizerunek, ale to spotkanie jest też poświęcone temu, jaką drogą ta szkoła polska powinna pójść, bo diagnoza może być i optymistyczna, i pesymistyczna, zależy, w jaki sposób podchodzimy. Ja oczywiście jako nauczyciel, zawsze korzystając z tych doświadczeń moich zawodowych, uważam, że to, co wymaga największej pomocy i największej troski, to wbrew pozorom nie jest dziecko, które jest w Polsce zaopiekowane, ale nauczyciel. I ta reforma, która stoi przed nami, czyli reforma zawodu, wymaga przede wszystkim porozumienia. Żebyśmy mogli razem wspólnie też dogadać się, w jaki sposób ta reforma powinna być przeprowadzona, bo bez chcących pracować nauczycieli, zaangażowanych nauczycieli, bez wzmacniania ich, bez motywowania, będzie bardzo trudno myśleć o przyszłości.
Na pewno warto by było, żeby więcej było, większy nacisk położony na kwestie wychowawcze, a nie tylko samą edukację, która jest bardzo ważna oczywiście, nowoczesna edukacja jest potrzebna, ale mam wrażenie, że przynajmniej w czasach, kiedy ja jeszcze uczęszczałem do szkoły, autorytet nauczyciela, zawód nauczyciela miał większe znaczenie, aniżeli ma to teraz. I powiem szczerze, że to chyba nie jest dobre. Należałoby, oczywiście nie da się sztucznie wprowadzić tego, że nauczyciel ma autorytet większy, ale należy zastanowić się nad tym, w jaki sposób do tego doprowadzić. Mam wrażenie, że to kiedyś więc mniej do powiedzenia mieli rodzice, aniżeli to ma miejsce teraz. To znaczy teraz mam wrażenie, może mylne, że co rodzic, to zdanie o edukacji czy polskiej szkole, czy klasie, natomiast nauczyciel stał się wykonawcą tylko woli rodziców. I oczywiście, że zdanie rodziców jest bardzo ważne, ale nie można kierować się tym, że każdy ma inny pogląd na to, jak powinna wyglądać szkoła. Nauczyciel jest przygotowany, powinien być przygotowany do kształcenia zarówno pod względem wiedzy, ale także wychowawczej młodzieży i Należy doprowadzić do powrotu, kiedy nauczyciel miał większe znaczenie, uważam, w szkole.
Jest to czas na to, żeby myśleć o tym, jak przygotować się do poważnego podejścia do zawodu nauczyciela. Do tego, żeby jednak do tego zawodu byli dopuszczani ludzie, którzy nie tylko są merytorycznie przygotowani, ale chce im się pracować w szkole, są zmotywowani finansowo i nauczyciele, którzy są autorytetem, bo bez autorytetu nie da się budować dobrej szkoły, która będzie interesująca, bo dziś świat poza szkołą jest bardziej interesujący dla młodych ludzi. I to jest istota problemu. A jest to związane z informatyzacją i z dostępem telefonu, smartfonu do ręki, tak? Kiedy ten uczeń cały czas, młody człowiek z tego urządzenia korzysta. Więc mówiąc o przyszłości szkoły, musimy stworzyć szkołę, która jest oparta na tradycji wychowania, gdzie stawiamy normy, stawiamy jakieś granice, pokazujemy, jaki jest świat, że on nie jest światem takim, gdzie można robić, co się chce. Bo to jest szkodą także dla rodziców, którzy może niektórzy z nich nie rozumieją, jaka jest rola wychowawcza szkoły. Jeśli mamy wspomóc jako szkoła rodziców, to rodzice muszą chcieć współpracować. I myślę, że te wszystkie przemiany takie cywilizacyjne, które w ostatnich latach na naszych oczach są zaobserwowywane, no też powinny dać na jakąś refleksję na przyszłość, tak? Jak chcemy wychowywać dzieci.
Robert Gaweł mówił również o napływie uchodźców do Polski i organizowaniu dla nich nauki w naszych szkołach, co dziś w zasadzie już się dzieje.
Dane na dzisiaj są następujące. W tej chwili w wielkopolskich przedszkolach mamy 1450 przedszkolaków, którzy przyjechali z Ukrainy. Taka to jest liczba. Jest ponad 8 tysięcy, dokładnie 8015 uczniów, którzy są w oddziałach ogólnodostępnych, 1126 w oddziałach przygotowawczych. Razem to jest 10 591. Tak to wygląda. I to jest od 24 lutego, czyli ci, którzy przyjechali po napaści Rosji na Ukrainę tutaj do Wielkopolski. I to jest mniej więcej 10% tych dzieci, które są w tej chwili w Wielkopolsce, a przyjechały z Ukrainy. To znaczy, my musimy sobie zdawać sprawę z jednego, że ludzie, którzy uciekają przed wojną, dla nich edukacja nie jest pierwszą potrzebą. Pierwszą potrzebą jest znalezienie schronienia, znalezienie różnych możliwości spokojnego tutaj pobytu. I dlatego też ta fala związana z dostępem do edukacji, do naszych szkół, przedszkoli, ona dopiero się pojawi. No i musimy być na nią przygotowani. I tutaj, ponieważ są też z nami samorządowcy, trzeba powiedzieć jasno, że wytyczne, jeżeli chodzi o działania Ministerstwa Edukacji i Nauki, są jednoznaczne. Nie możemy zaburzyć funkcjonowania polskiego systemu edukacji.
To znaczy, musimy starać się doprowadzić do takiej sytuacji, aby dzieci, które nie komunikują się, czyli nie znają języka polskiego, nie były wpuszczane do oddziałów ogólnodostępnych. To jest zasada, co nie znaczy, że nie będą od niej odstępstwa. To znaczy, jakie odstępstwa? Niektóre dzieci sobie bardzo szybko radzą z tym, żeby się przystosować. Poza tym my mamy tak dużo niewiadomych w tej chwili, na które jest trudno odpowiedzieć.
W Wielkopolsce szkoły publiczne na dziś są gotowe na przyjęcie 30 tysięcy uczniów ukraińskich. Jak słyszymy, ich edukacja ma polegać wyłącznie na udziale w lekcjach nauczania języka polskiego.
Która takie uprawnienia przyznaje, to było.